Dlaczego kaznodzieje chcą zbawić twoją duszę? Czy Biblia mówi o regeneracji jako o zbawieniu duszy? Czytajmy razem to, co mówi nam Słowo Boże w Jakuba 1 rozdział 21 werset i Mateusza 16 rozdział od 25 do 26 wersetu. Chodzi o temat zbawienia duszy. Kaznodzieje często mówią o tym, ile dusz zostało zbawionych podczas ostatniego spotkania ewangelizacyjnego. Czy to jest prawidłowe? Czy Biblia mówi o odrodzeniu jako o zbawieniu duszy? Oczywiście jest pewnego rodzaju swoboda w używaniu słów przez ewangelistów i nie jest moim celem krytykować ewangelistów, gdyż uważam, że tej wolności ewangelistów nikt nie powinien krępować, nawet jeśli niektóre ich sformułowania nie są dokładnie biblijne, ale na celu mają głoszenie Ewangelii w sposób nieskrępowany. Słowo dusza, greckie słowo psyche, jest podstawą wielu słów w języku polskim. Psychologia, psychiatria, psychika, psychosomatyczny, psychoterapia, psychotyczny i tym podobne. Psyche występuje 105 razy w Nowym Testamencie, co czyni je bardzo powszechnym słowem, dobrze znanym studentom pierwszego roku greki. Wiedzą, że oznacza ono duszę, ale to wszystko. Nie wiedzą, że często odnosi się ono po prostu do życia lub wewnętrznego ja. Wyrażenie zbawienie duszy występuje w Nowym Testamencie 10 razy. W Mateusza 16 rozdział, 25 werset i paralele w Marka 8:35 i Łukasza 9:24, i także 17:33, Marka 3 rozdział 4 werset i paralela w Łukasza 6:9, Hebrajczyków 10:39, Jakuba 1:21, Jakuba 5:20, 1 Piotra 3:20. Przyjrzyjmy się im, ale przyjrzymy się im później. Na razie jednak chcę powiedzieć, że zbawienie duszy nie odnosi się do odrodzenia ani do nowych narodzin. Czy wiesz, że Pan Jezus Chrystus stracił swoją duszę, psychę, kiedy umarł na krzyżu? Po tym poznajemy miłość, że On oddał za nas życie, to znaczy psychę swoje. I pierwszy list Jana, 3 rozdział, 16 werset.
Ale także ten trzeci rozdział, 16 werset pierwszego listu Jana mówi dalej. I tu zadam ci pytanie, czy wiesz, że mamy tracić nasze duszę, psychę dla innych? Tak, bo pierwszy list Jana, trzeci rozdział, 16 werset mówi także, i my winniśmy oddawać życie, to znaczy psychę, za braci. Przyjrzyjmy się trzem tekstom, które mówią o ratowaniu psyche. Pierwszy list Piotra, trzeci rozdział, 20 werset. Gdy raz boska cierpliwość czekała za dni Noego, gdy arka była przygotowywana, w której kilku, to jest 8 dusz, zostało ocalonych przez wodę. Noe i jego rodzina nie zostali odrodzeni przez wejście do arki, zostali uratowani od śmierci fizycznej. Ocalenie psyche jest ocaleniem biologicznego, doczesnego życia. Mateusza 16 rozdział 25 do 26 wersetu mówi, bo kto chce zachować swoje życie, czyli psychę, straci je, ale kto straci swoje życie, psychę ze względu na mnie, znajdzie je. Cóż bowiem za korzyść odniesie człowiek, choćby cały świat zyskał, a na swej duszy szkodę poniósł? Albo co da człowiek w zamian za swoją duszę, psychę? Niefortunne jest to, że większość przekładów tłumaczy psychę inaczej w wersetach znajdujących się obok siebie. Na przykład Biblia.net ma taki przypis Mateusza 16:25. Greckie słowo przetłumaczone jako życie może odnosić się zarówno do ziemskiego, fizycznego, biologicznego życia, jak i wewnętrznego, transcendentnego życia, w cudzysłowie w nawiasie czyjejś duszy. W tym kontekście, jeśli ktoś nie chce cierpieć odrzucenia i prześladowań ze strony świata, aby podążać za Jezusem, ale zamiast tego stara się zachować swoje życie fizyczne, wówczas straci zarówno życie fizyczne, jak i wewnętrzne, transcendentne życie na sądzie. Z drugiej strony ten, kto dobrowolnie zrezygnuje z ziemskiego, fizycznego życia, aby naśladować Jezusa, straci swoje życie z mojego powodu, ostatecznie odnajdzie swoją duszę. Zauważ, że paralela w Ewangelii Jana mówi o strzeżeniu swojej duszy na życie wieczne. Tutaj mamy 12 rozdział, 25 werset Ewangelii Jana.
Jest to niestety dość mylące. Wiele osób błędnie uważa, że zbawienie psyche oznacza zbawienie od wiecznego potępienia. To jednak sprawia, że Mateusza 16, 25-26 jest przedstawiane jako sprzeczne z Jana 3,16. Fragment z Ewangelii Mateusza 16 jest fragmentem dotyczącym uczniostwa. Jeśli kto chce pójść za mną, jak mówi Mateusza 16,24, a nie fragmentem ewangelizacyjnym. Jakuba pierwszy rozdział, 21 werset mówi: przeto odrzućcie wszelką nieczystość i wszelką niegodziwość, a przyjmijcie z łagodnością zaszczepione słowo, które może zbawić dusze wasze. Kontekst jest jasny, że Jakub mówi o zbawieniu życia już dawniej, wcześniej narodzonych na nowo ludzi, bo zwraca się do nich moi umiłowani bracia, jak czytamy w Jakuba pierwszy rozdział 16 do 19 wersetu. Jest to zbawienie od Bożego Sądu w tym życiu. Wszystkie pięć użyć słowa zbawić w liście Jakuba odnosi się do zbawienia wierzących od sądu Bożego. I tutaj znaczenie, za którym przemawiają dane, zbawić wasze życie, jest właśnie znaczeniem najbardziej pasującym do tego kontekstu. Czytelnicy listu Jakuba już wcześniej narodzili się na nowo, jak mówi Jakuba pierwszy rozdział, 18 werset, i nie potrzebują zbawienia od piekła. Co więcej, Jakub właśnie mówił o śmiertelnych konsekwencjach grzechu w Jakuba pierwszy rozdział, od 14 do 15 wersetu. W tym świetle znaczenie Jakuba 1,21 jest jasne. Chociaż grzech może doprowadzić do śmierci fizycznej, Słowo Boże właściwie przyjęte może zachować życie fizyczne. Tak czytamy w przypowieściach Salomona, 10 rozdział, 27 werset, 11 rozdział, 19 werset, 12 rozdział, 28 werset, 13 rozdział, 14 werset, 19 rozdział, 16 werset. I tutaj najważniejsze jest to, że w Biblii nie ma ani jednego wersetu, który wskazywałby, że kiedy ktoś uwierzy w Pana Jezusa Chrystusa, to jego dusza zostanie zbawiona. W Biblii zbawienie duszy, psyche, odnosi się do ocalenia życia doczesnego przed przedwczesną śmiercią fizyczną. Należy pamiętać o tym rozróżnieniu, aby skoncentrować się na łasce.
Werset z Jakuba 1,18 mówi również, że zostali zrodzeni przez słowo prawdy, co jest wyraźnym odniesieniem do ich nowych narodzin z góry. Niech Bóg ci błogosławi. Jeśli jeszcze nie jesteś pewien życia wiecznego, to uwierz w Pana Jezusa Chrystusa, a będziesz zbawiony, bo tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Dlatego uwierz w Pana Jezusa, a będziesz zbawiony. Niech Bóg błogosławi ci.